Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym tutorialu opowiem o obszarze roboczym w Adobe Premiere Pro. Składa się on z takich głównych pięciu obszarów. Pierwszy z nich, w lewym górnym rogu, to biblioteka plików, których będziemy wykorzystywać w naszym projekcie. Obecnie znajduje się tu sekwencja pierwsza, czyli nasza oś czasu, na której będziemy za chwilę pracować. Znajdują się tu również zazwyczaj pliki wideo, pliki muzyczne, obrazy, czy też napisy. Na prawo, w oknie, które teraz jest takie wyszarzone, również jest podgląd wideo. Aby to zademonstrować, zaimportujemy sobie plik wideo do naszej biblioteki metodą przenieś i upuść. Teraz przeniosę go na oś czasu i przez dwukrotne kliknięcie lewym przyciskiem myszki pojawił się w naszym oknie podglądu. Tutaj także można przejrzeć cały klip od początku do końca, ale mamy więcej możliwości. W kolejnej zakładce, po polsku brzmiącej kontrola efektów, znajduje się lista różnych możliwych efektów, które możemy zastosować. Oczywiście możemy tą listę poszerzyć o pozycję z biblioteki efektów, ale do tego za chwilkę przejdziemy. Jak zapewne zauważyliście, znajduje się tu też oś czasu, która umożliwia nam szczegółowe dopasowanie tego, jak w którym momencie dany efekt ma zadziałać. W kolejnej zakładce Audiomixer możemy dopasować sobie odpowiednio dźwięk, a w ostatniej metadata zawarte są wszelkie informacje dotyczące naszego klipu. Są to informacje bardzo podstawowe, typu ile ma klatek, czy jak długo trwa. W kolejnym oknie po prawej stronie znowu mamy podgląd wideo. Można by się zastanawiać, po co są dwa. Otóż ten służy zupełnie do czegoś innego, ponieważ on nam służy do przeglądania tak jakby owoców naszej pracy. Czyli jeżeli na osi czasu już mamy poszatkowany, że tak powiem, przygotowany, zmontowany nasz film, to właśnie w tym prawym podglądzie będziemy mogli obejrzeć całość naszego filmu, ten docelowy efekt.
Po lewej stronie na dole, w pierwszej zakładce mamy przeglądarkę plików na naszym dysku twardym. Stąd także można przeciągać pliki do naszej biblioteki. W zakładce Info udzielane są szczegółowe informacje dotyczące pliku, który aktualnie jest zaznaczony w bibliotece naszego projektu. W kolejnej zakładce znajdują się efekty, zarówno wideo, jak i audio, które możemy stosować w naszym filmie. Tak. W ostatniej zakładce, w historii, są uwzględnione wszystkie kroki, czynności, jakie podjęliśmy w czasie naszej pracy i istnieje możliwość cofnięcia się nawet do samego początku. Na prawo znajduje się oś czasu. To jest miejsce, gdzie będziemy pracować z naszym materiałem, gdzie będziemy dokonywać cięć, gdzie będziemy podkładać dźwięk i nakładać efekty. Aby to zadanie ułatwić, w prawym dolnym rogu jest pudełko z narzędziami i te narzędzia właśnie mają nam ułatwić tę pracę. Powyżej znajduje się skala. Ta skala odpowiada poziomu głośności dźwięku w naszym filmie. Aby zaprezentować Wam, jak to działa, uruchomimy film. To są chyba wszystkie najważniejsze informacje na temat obszaru roboczego w Adobe Premiere Pro. Żeby zagłębić informacje o konkretnych narzędziach, zapraszam do kolejnych tutoriali.